Cześć, chciałem Wam pokazać kosmetyki samochodowe, których będę używał. Może zacznę od tym, czym będę polerował samochód. Jest to Amway Silicone Glaze, amerykański środek, myślę, że dobrej jakości. Chemia Amway jest naprawdę na wysokim poziomie, jeśli chodzi o chemię na przykład domową, także wszystkie te preparaty dostają bardzo dobre noty. Myślę, że w samochodowych też nie rozczaruję, a przetestowałem właśnie ten Silicone Glaze na masce, to Wam zaraz pokażę. Mały test. Tutaj zobaczcie, butelka trzyma się i nie zjeżdża. Wiadomo, że gdybym tył postawił, to zjedzie, bo tutaj to miejsce wypolerowałem, ten fragmencik, a tutaj natomiast mamy szampon. Jeszcze go trochę jest, więc z chęcią go też wykorzystam. Będzie to zestaw kompletny, czyli mamy kosmetyki Amwaya. A teraz tu mam mały test, na który Was zapraszam. No tutaj jest szmatka, zobaczcie, kładziemy szmatkę, jest to miejsce niewypolerowane. Samochód nie jest jakoś brudny specjalnie. Natomiast tutaj miejsce, to dokładnie miejsce jest wypolerowane. Jest gładziusieńkie. Słyszycie? No i to najlepiej pokazuje, jak gładziusieńka jest powierzchnia po polerce w tym miejscu. Nawet to widać chyba. Widać to w aparacie. Miejsce wypolerowane. Także jak niewidzialna wycieraczka, czy jak to się tam nazywa, te wszystkie specyfiki właśnie mam. Przynajmniej nie na szybę, przynajmniej do lakieru. Spróbujemy to wykorzystać. No to tyle. To jeśli chodzi o kosmetyki, chemię, to chciałem tylko tyle pokazać. Zobaczymy, jak to na Cuprze będzie wyglądało.